Marek Czyż, dzień dobry Państwu. Naszym gościem jest dziś sędzia Krystian Markiewicz, szef Stowarzyszenia Sędziów Iustitia. Dzień dobry, panie sędzio.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pytam o to eksperta i fachowca, ponieważ mam wrażenie, że zaczęło się robić trochę niebezpiecznie. Sieć jest pełna informacji kolportowanych także przez autorytety prawne, z których wynika, że większość ograniczeń naszych praw obywatelskich nałożonych na nas tym rozporządzeniem 31 marca to są rozporządzenia, a raczej ograniczenia nałożone na nas nielegalnie. I to pół biedy, ale znam osobiście ludzi, którzy w związku z tym mówią: ok, to idę do parku, idę do lasu, jak dostanę mandat, pójdę z tym do sądu i wygram. Jak jest?
No, obawiam się, że zarówno te wypowiedzi takich autorytetów, chociażby jak Rzecznik Praw Obywatelskich, no, którego jakby wiedza jest tutaj niekwestionowana i sposób sprawowania urzędu jest też godny najwyższego uznania, wyraźnie mówi o tym, że rzeczywiście zgodnie z konstytucją takie ograniczenia, jak chociażby te, które dotyczą poruszania się, właśnie pójścia do parku, pójścia do lasu, mają wynikać z konstytucji i z ustawy w konsekwencji, a nie w rozporządzeniu. A tymczasem te ograniczenia wynikają z rozporządzenia Rady Ministrów i w moim przekonaniu rzeczywiście jest to regulacja niezgodna z prawem.
Panie sędzio, ale mamy ustawę z 2008 roku, w której to ustawie takie regulacje są.
A w konsekwencji oczywiście
Ona pozwala na ograniczanie naszych możliwości przemieszczania się, poruszania się, na zabór samochodów, na wiele różnych rzeczy w sytuacjach dotyczących epidemii.
właśnie po to są określone zasady działania państwa, jeżeli chodzi o źródła prawa, czyli to, co stanowi podstawę ograniczeń naszych praw, tak? Bo równie dobrze może się okazać, że za chwilę, nie wiem, prezes Rady Ministrów czy jakiś inny minister wpadnie na pomysł, że można nas jakby wszystkiego pozbawić, co mamy, naszego prawa własności, prawa poruszania się i tak dalej, i tak dalej. I powiedzą, my mamy takie prawo, ale to tak nie działa. Konstytucja określa, jakie są te ograniczenia, z czego one wynikają. To są przecież nasze podstawowe prawa. My się godzimy na to, przyjmując konstytucję, że one będą ograniczone w imię dobra wspólnego, w imię dobra innych ludzi. Ale tym bardziej trzeba dbać o to, żeby ich ustanowienie było zgodne z prawem, czyli tak naprawdę, żeby były uchwalone ustawą, a nie jakimś rozporządzeniem.
No dlatego wracam do tego, o czym wspomniałem. Jest ustawa z 2008 roku, która pozwala wprowadzić takie rozporządzenia. Co mamy z tym zrobić?
Jasne, mamy ustawę, która Podobnie jak tą specustawę, która została przyjęta. Ale żeby rozporządzenie na jej podstawie było zgodne z regulacją, to przede wszystkim nie może być ogólnikowe i na pewne ograniczenia można rzeczywiście je wprowadzić rozporządzeniem, ale tylko pewne ograniczenia. Ale te, które dotyczą fundamentalnych praw i wolności, one muszą być wprowadzone ustawą. Nie można powiedzieć w rozporządzeniu, nie możecie państwo wychodzić z domu. Osoby poniżej 18 roku życia nie mogą wychodzić bez zgody, bez osoby dorosłej, bo to są ogólnikowe ograniczenia naszych podstawowych praw i wolności, jak tych, które dotyczą poruszania się. I obawiam się, wracając do pierwszego pytania pana redaktora, że jeżeli ktoś otrzyma mandat od policjanta i pójdzie z tym do sądu, nie przyjmie tego mandatu, pójdzie z tym do sądu, to sąd, znając te regulacje, o których mówimy, znając tą hierarchię źródeł prawa, znając zasady wprowadzania i stanu wyjątkowego, który nie jest wprowadzony, i ograniczeń, które to ograniczenia muszą wynikać z ustawy, o tym stanowi artykuł 31 bodajże 52 Konstytucji, to najprawdopodobniej wygrają.
Jest taki argument, który pojawia się w tej dyskusji, który mówi, że wszystko byłoby lege artis, gdyby było nam serwowane w ramach stanu nadzwyczajnego jakiegoś, na przykład stanu klęski żywiołowej. Wtedy można byłoby takie rozporządzenia wprowadzać, bo konstytucja na to właśnie pozwala w ramach takiego stanu, ale tego stanu nie ma. Tak to działa?
Oczywiście to jest jakby druga kwestia. Otóż w zwykłym stanie w ogóle nie można pewnych naszych praw naruszać. Po prostu nie można. Dlatego, że są przewidziane w Konstytucji. Jeżeli zostanie wprowadzony jeden ze stanów nadzwyczajnych, to wtedy te ograniczenia mogą mieć miejsce. Dopiero wtedy. I wtedy też musi działać pewna zasada, jeżeli chodzi o to, kto może ustanawiać takie ograniczenia. Bo niedługo dojdziemy do takiej sytuacji absurdalnej, że wojewoda nam będzie na terenie, nie wiem, województwa naszego śląskiego czy jakiegokolwiek innego wprowadzał jakieś skrajne zagrożenie, skrajne ograniczenia.
Ale panie sędzio, ta ustawa z 2008 roku właśnie na wojewodę deleguje takie zadania.
Ja zdaję sobie sprawę, ale muszą być spełnione właśnie pewne wcześniej warunki dotyczące możliwości wydania takich aktów prawnych, tak? Czyli właśnie między innymi musi to być albo jeden z tych stanów nadzwyczajnych wprowadzony, a następnie musi być bardzo konkretnie przestrzegana ta delegacja. To znaczy my nie mamy takiego jakby blankietowego upoważnienia czy dla prezesa Rady Ministrów, Rady Ministrów czy wojewody. To te upoważnienie dla nich w ściśle określonych sytuacjach może dotyczyć konkretnych praw i muszą być bardzo konkretne te ograniczenia, a nie en bloc, że wszyscy nie mogą się w chwili obecnej poruszać, nie można wychodzić samemu, albo można chodzić, ale nie w odległości bliższe niż 2 metry, co w istotny sposób na przykład ogranicza przemieszczanie się osób najbliższych, po prostu członków rodziny.
Wie pan, panie sędzio, to w istotny sposób jest kompletnie idiotyczne, bo ci właśnie małżonkowie w domu bywają bliżej niż na 2 metry. Po pierwsze.
No zdecydowanie tak.
Po drugie, zastanawiam się, czy naprawdę pan policjant ma prawo oceniać, czy moje zakupy są istotne, czy nieistotne. Bo dla niego może nieistotne, ale dla mnie życiowo istotne. Policjantom pozwolono decydować o tym, czy ja mam prawo pójść po coś do sklepu. Kiedy już to kupiłem, to on zajrzy do mojej torby i on uzna, czy to były konieczne zakupy, czy nie. To jest chyba absurdalne trochę.
Tak, albo czy pojedzie pan do Warszawy zrobić takie zakupy, bo może pan akurat chcieć kupować coś w Warszawie co czwartek i jechać do tej Warszawy, prawda, żeby coś kupić. Tych absurdalnych sytuacji możemy sobie wyobrażać mnóstwo. I tak jest. No, dla mnie przerażająca jest tak naprawdę słabość państwa. To jest dla mnie przerażające, że państwo, zawsze to mówiłem także w studiu pana redaktora, prawo też musi być przygotowane na stany trudne, na stany właśnie nadzwyczajne i powinny być pewne zasady działania, tak? Ja rozumiem, że sytuacja jest nadzwyczajna, ale dlatego też Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej przewiduje całą regulację dotyczącą tych sytuacji trudnych i nadzwyczajnych. I to nie jest tak, że sytuacja nadzwyczajna pozwala na łamanie prawa. Tym bardziej sędziowie muszą stać w tej trudnej sytuacji, prawnicy i wszyscy my powinniśmy uważać, żeby w imię pewnych wartości nie łamać prawa. I prezes Rady Ministrów w tym wypadku, skoro Rada Ministrów takie rozporządzenie wydała, jest za to odpowiedzialny. I obawiam się, że to mogą być tak zwane normy puste, bo jeżeli pan redaktor sam mówi, że ileś tych już głosów dochodzi do pana redaktora i rzeczywiście w sieci, można powiedzieć, huczy od tego, czy rzeczywiście jest podstawa do nakładania mandatu, a ewentualnie czy one zostaną utrzymane w sądzie, to niewątpliwie pójdzie ta fala informacyjna do ludzi. A do ludzi powinna być inna informacja. Tak, jest sytuacja nadzwyczajna, w związku z tym, zgodnie z konstytucją, wydaliśmy takie i takie ograniczenia i rzeczywiście możemy, bo jest wprowadzony stan nadzwyczajny, możemy, bo zostało to wprowadzone ustawą, a nie jak większość rzeczy, które się robi, czyli huzia na juzia, prawda, zrobimy tutaj 15 tysięcy aktów prawnych, będziemy wydawali co 3 dni i wprowadzimy daleko idące ograniczenia, nieraz nie wiadomo po co.
Panie sędzio, to nie będzie wygodne pytanie dla pana prawdopodobnie, ale no, nie mogę go nie zadać. Gdyby pan dostał taką sprawę na wokandę takiego mandatu, to pan uniewinni tego delikwenta?
Ja akurat w zasadzie wydaje mi się, że mogę powiedzieć, bo nie orzekam w takich sprawach, więc ja mogę powiedzieć tak, niewątpliwie badałbym podstawę prawną do wydania takiego rozporządzenia przez Radę Ministrów. Gdybym uznał, że jest ona sprzeczna z konstytucją, a zapewne bym tak uznał, to oczywiście stwierdziłbym, że jest brak podstaw prawnych do nałożenia takiego mandatu i pewnie bym taką osobę uniewinnił.
Żebyśmy też byli dobrze zrozumiani, nie nakłaniamy do anarchii, ale przepisy są rzeczywiście mocno nieszczelne, choć chyba w obszarze naszego rozsądku powinno leżeć to, że one są no, skądinąd słuszne, te ograniczenia są potrzebne i powinniśmy je respektować.
Tak. Nie, tak, panie redaktorze, nie, oczywiście nie nakłaniamy do anarchii, ale wymagamy od władzy, tak samo od władzy politycznej, czyli mówimy Sejm, Senat, rząd, od władzy sądowniczej również, tego, żeby była przestrzegana konstytucja. A ten jeden z podstawowych artykułów brzmi tak, że działa się na podstawie i w granicach prawa, a prawa i wolności obywatelskie mogą być ograniczane tylko i wyłącznie w określony sposób, ściśle przestrzegając konstytucji. To są fundamentalne rzeczy i żaden pośpiech w działaniu prezesa Rady Ministrów, w działaniach rządu nie jest najmniejszym, powtarzam, najmniejszym usprawiedliwieniem dla tego typu działań. Zwłaszcza, że jeżeli jest czas na to, żeby uchwalać jedną ustawę, specustawę, kolejną specustawę, kolejną tarczę 2.0, 3.0 i tak dalej, to również trzeba zadać sobie troszeczkę wysiłku i rząd powinien sobie zadać tego wysiłku, żeby ta regulacja, odpowiednia regulacja znalazła się w ustawie.
Panie sędzio, sięgniemy teraz pamięcią do czasów no nieodległych, ale jak mi się wydaje kompletnie zapomnianych. Kiedy przewaliła się cała awantura o ustawę kagańcową, Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych bodaj, która w przyszłości będzie oceniała legalność wyborów, raczej jej delegowani nowi członkowie powstrzymali się od orzekania. Ale chyba zaczęli na nowo.
No tak, to jest sytuacja rzeczywiście również dotykająca naszych wszystkich praw, w tym wypadku prawa wyborczego. Prawa do tego, żeby nasz głos był rzeczywiście naszym głosem i był oceniony w kontekście tego, czy rzeczywiście dokonaliśmy ważnego wyboru, czy też nie i też na kogo. Zaraz po uchwale trzech połączonych izb, gdzie przypomnę, Sąd Najwyższy powiedział, że te osoby i w Sądzie Najwyższym, i w innych sądach, które zostały wybrane przez nową Krajową Radę Sądownictwa, zostali wybrani w sposób wadliwy. A orzeczenia, które są wydane przez takie orzeczenia, w pewnym uproszczeniu mówiąc, są nieważne. I tak się stało, że zaraz po tej uchwale w zasadzie wszyscy ci neosędziowie w Sądzie Najwyższym, poza Izbą Dyscyplinarną, no bo to już mamy klasyk, że ci państwo nie przestrzegają żadnych przepisów prawa, żadnych uchwał Sądu Najwyższego, przestali orzekać. I nagle okazało się, że jeżeli przyszło znowu do trudnej sytuacji, czyli przyszło do tego, że trzeba było rozstrzygać o ważności protestów wyborczych w związku z wyborami prezydenckimi, Nagle ci państwo z Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych wyrazili jednak chęć i gotowość i zaczęli orzekać w Sądzie Najwyższym.
A myśli pan, że będzie dużo protestów w związku z wyborami prezydenckimi, skoro nawet nie wiemy a, czy się odbędą, b, w jakim trybie, jaką metodą?
Panie redaktorze, po pierwsze te protesty wyborcze już są. No bo przecież chodzi o to, czy ktoś w ogóle może być kandydatem. Potem widzimy wszyscy, ile mamy, co się dzieje w związku z tymi wyborami, że być może będą korespondencyjne, być może te zasady korespondencji będą dotyczyły tylko i wyłącznie osób, które mają określony wiek. Tych kłopotów będzie mnóstwo. Ja sobie nie wyobrażam,
A to zapytam inaczej, panie sędzio, o czym to świadczy pańskim zdaniem, że te osoby powróciły do orzekania?
że te osoby nie są niezależne. Że jeżeli wybijały się na tą niezależność zaraz po uchwale Sądu Najwyższego, to w sytuacji, kiedy tak naprawdę znowu sytuacja była trudna i w której tak naprawdę decydowało się to, czy zadba się o interesy między innymi urzędującego prezydenta, tego samego prezydenta, który powołał te osoby wbrew przepisom prawa, wbrew orzeczeniom sądu, Naczelnego Sądu Administracyjnego, to te osoby powiedziały, oczywiście, w takiej sytuacji my jesteśmy, ja tak to odbieram. Jesteśmy gotowi wydawać orzeczenia wbrew uchwale Sądu Najwyższego, czyli pan prezydent, wola pana prezydenta, wola polityczna jest dla nas ważniejsza niż uchwała trzech połączonych izb. I moja wątpliwość jest taka, że jak przyjdzie do tej najważniejszej uchwały, którą będzie musiał podjąć Sąd Najwyższy, właśnie obecnie zgodnie z przepisami Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, czyli tylko i wyłącznie ci neosędziowie, to ja nie mam wątpliwości, jakie może zostać wydane, jaka może zostać uchwała w tej sprawie.
A to w takim razie... Ale to znaczy, że ona będzie nielegalna? Skoro podejmuje ją organ, który nie jest sądem, jak słyszę to, co pan mówi?
W moim przekonaniu tak, w moim przekonaniu rzeczywiście tak będzie, nie tylko w moim przekonaniu, tylko zgodnie z uchwałą trzech połączonych Izb Sądu Najwyższego, zgodnie z tym, co powiedział Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. I później możemy mieć taką sytuację, jak to niestety się w Polsce już zdarzało, że teraz będziemy kwestionowali wybory prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, że będziemy mieli do czynienia z kwestionowaniem legitymacji prezydenta do czegokolwiek. I chaos prawny, który będzie się pogłębiał, będzie coraz większy. Ale nawet nie...
A może być tak, panie sędzio, że będziemy mieli prezydenta, <laughs> gdyby iść daleko, to można i w to miejsce zajść, nieuznawanego za granicą?
Może tak być. Może tak być, że nie będziemy mieli prezydenta wybieranego, uznawanego w Polsce i nie będziemy mieli prezydenta, który nie będzie uznawane za granicą. Jest jeszcze gorsza sprawa, która dotyczy nas wszystkich. Tak jak teraz staramy się być solidarni w walce z koronawirusem i powinniśmy pokazywać wszyscy, że jesteśmy i Polakami, i Europejczykami, to ja się obawiam, że to będzie kolejna wielka zadra, która będzie w naszym społeczeństwie, która będzie nas dzieliła na kolejne lata, jak inne traumatyczne przeżycia, których doświadczyliśmy. I to jest dla mnie bardzo złe, że ewentualnie będzie się do tego przyczyniało działanie Sądu Najwyższego. Dlatego w moim przekonaniu, i mogę apelować do tych osób, które w tej Izbie Kontroli Nadzwyczajnej zasiadają, żebyście państwo byli konsekwentni w tym, co robiliście na początku po uchwale trzech połączonych izb i nie orzekali. My nie możemy się obrażać na wolę suwerena w wyborach, ale nie może być tak, żeby były jakiekolwiek wątpliwości co do uznania, czy wybory w Rzeczypospolitej Polskiej są ważne, czy też nieważne. A jeżeli państwo z Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych będą orzekali, to takie wątpliwości będziemy mieli niewątpliwie cały czas.
Sędzia Krystian Markiewicz, Stowarzyszenie Sędziów Iustitia był naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie, panie sędzio. Wszystkiego dobrego i zdrowia.
Dziękuję bardzo. Zdrowia, zdrowia, jeszcze zdrowia. Dziękuję bardzo.